Hz, drodzy Państwo, budujemy się, wzmacniamy i uspokajamy nasz układ nerwowy na poziomie muzyki, na poziomie dźwięku. Witam Was bardzo serdecznie, piękna afirmacja. Jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło, że jesteście, że wpadacie. Mamy niedzielę, mamy dzień zaduszny, więc jeszcze w Kościele Katolickim duże święto. Dzień dobry, witam Was. Dzień dobry, witam Was w ogromnym szacunku.
Dziś moje nie jest spokojne, jak drzewo, co w ziemi tkwi. Nie toczę już bitew zbrojnych o swoje spokojne dni. Nie muszę być wyrozumiała dla tych, co
Po prostu ludzie sobie pomagają i wzajemnie współpracują, tak żeby zawsze była wartość dla drugiego człowieka. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, niedziela jest w ogóle takim wyjątkowym dniem, bo co prawda mamy mikronawyk, bo pamiętamy, że mikronawyk jest codziennie. Czy to jest Wigilia, czy to jest Boże Narodzenie, czy to jest jakiekolwiek święto, czy to jest zwykły poniedziałek.